Przed Państwem teraz Twaróg!
Szanowni Państwo, przed Państwem grupa Twaróg.
Twaróg!
Szanowni Państwo, zagramy dla Was spektakl, który jest formatem Strumień Świadomości. E, czyli zagramy pierwszą scenę, która będzie inspirowana Waszą sugestią. Każda kolejna scena będzie inspirowana tą poprzednią, która się wcześniej wydarzyła. Zagramy może w slow motion, żeby się nie poślizgnąć. Um, poproszę o losowe słowo.
Rubaszny. Kostka.
Rubaszny.
Rubaszny.
Kostka.
Kostka.
Ser.
Kikut.
Beczka.
Autostrada.
Um, dziękuję bardzo.
Kapusta.
Um, mam rubaszny. Pasuje?
Jak nigdy.
Już jestem. Już jestem. Przyniosłem. Przyniosłem wszystko.
Jest chleb, jest masło, jest szynka.
Tak, wszystko zgodnie z listą.
Jesteś spóźniony.
Jezu, ale stałem na czerwonym.
Spiżarnia jest pusta.
No, ja, ja przepraszam. Akurat...
To już jest, popatrz, to już jest czwarty raz, kiedy ty się spóźniasz w tym tygodniu. Ja zacząłem to odznaczać.
No, prawda, wcześniej, wcześniej właśnie zostałem złapany na przechodzeniu przez migające zielone i dostałem pouczenie, dlatego teraz musiałem zaczekać.
Dostałeś pouczenie za przechodzenie na migającym zielonym? Ja myślałem, że tak...
Policjant, policjant wyjaśnił, że to jest jak żółte dla samochodu, więc już teoretycznie nie powinno się przechodzić przez przejście.
Jak to nie powinno?
Nie powinno się przechodzić przez przejście na migającym zielonym.
I co, to zatrzymasz się w pół drogi i się cofniesz? A, sorry, nie.
Tak zrobiłem, tak zrobiłem.
Co?
Kochanie, przepraszam cię najmocniej. Nie mogłem tego już uczynić.
Okej. Wiesz co, ale... Tomek, ja zawsze przejeżdżałam na żółtym. Ja nie wiedziałam, że tak nie, wol... nie wolno przejeżdżać na żółtym?
Przejeżdżasz na żółty?
Oczywiście, że tak.
Ile już zapłaciłaś mandatów?
Ani jednego! Nikt mnie jeszcze nie zatrzymał!
Ja zapłaciłem już trzy.
No, to niezły, niezły szok. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie wiedziałam, że tak nie można. Ale dobra, okej, to zacznę wkładać po prostu rzeczy.
A A co jeśli, co jeśli ci policjanci mnie po prostu na hajs zjechali?
Ej, faktycznie! Ja nigdy nie dostałam mandatu. No ale nie jeżdżę od pół roku, a ty jeździsz cały czas. Wiesz co, ale to jest, to jest bezczelność, naprawdę. Nie dość, że y, normalnie się czepiają i jak przekroczysz o pięć...
Mówiłem, że trzeba kamerkę samochodową zamontować.
Tak, wiesz co, dokładnie. I trzeba już teraz patrzeć im na ręce. Wiesz co, po prostu ty się chyba dałeś... Może ty nie wiedziałeś. Ale to jest pewnie legalne, tylko oni tak robią w wała ludzi.
Jezu, ja zdawałem jeszcze jak była stara szkoła jazdy, więc... Mój instruktor zawsze wspominał mi, że nie warto ryzykować. Więc nie ryzykowałem.
W sensie twój instruktor cię cofał, jak miałeś żółte? W sensie przejeżdżaliście przez skrzyżowanie, tak, nie wiem, powiedzmy rondo Matecznego i on widzi żółte.
Tak. Tak. Tak.
Po czym zmienia ci bieg na wsteczny i zaczyna cofać.
Tak, tak było.
Patrząc...
Tak było.
Ale to stwarza dwa razy większe zagrożenie niż... niż jakbyś pojechał. I ty tak po prostu, okej, nie ma sprawy, nie, cofamy?
Tak.
Okej.
Ojej, jak tu ładnie. Masz już herbatkę?
Tak, parzy się.
Masz piękne mieszkanie.
No, całkiem niezłe, nie? A lokalizacja jest świetna.
Świetnie.
Normalnie czujesz się jak na wsi. Bo tutaj po prostu nie ma w ogóle, wiesz, sklepów, takich rzeczy.
Hmm?
One są wszystkie schowane za tymi kamienicami.
Czyli taki wiejski chłopak z ciebie.
Nie, po prostu wynająłem kawalerkę. Tak, jestem wiejski, totalnie jestem wiejski.
Jak bardzo.
Mam krow, mam dwie krowy, tylko nie, nie ze sobą w tej chwili, ale...
O!
Sprzedałem samochód, żeby mieć dwie krowy.
Jakie poświęcenie.
Tak, o, jestem totalnie wiejski. Żem jest.
Na ścianie widzimy portret Marcina z widłami w takim kapeluszu słomkowym.
O, nie patrz, to tak, a, taki stary, rodzinny, o, o, o.
Stoisz z widłami jak na tym obrazie amerykańskim. Ale brakuje ci czegoś w tym obrazie. A, kogoś obok.
Uważaj, to przywiozłem ze swojej rodzinnej wsi. Korniki by zeżarły.
O! Piękna decha!
Brakuje mi tak. Brakuje mi kogoś, kto...
Zróbmy sobie takie zdjęcie teraz. Masz widły?
Kto... Tak! E, mam w kuchni, tylko mam taką mniejszą wersję.
W kuchni widzimy piec kaflowy.
O!
To jest za małe. Yy, wiele.
Musisz zaakceptować, zaakceptować rozmiar moich wideł, jak chcesz być ze mną.
A ja nie wiem, czy potrafię.
Magda, nie... Kupię większe widły.
Tak?
Tak, kupię...
Jak, jak, jak bardzo dużo.
Wyprowa... O! Takie, jakich używają rolnicy, takie... Dokładnie taki rozmiar.
No! Mój dziadek takie miał.
Tak, dwa metry. Wideł. Jej. Jak ty pięknie robisz, jakbyś kończyła pracę właśnie w polu. O!
No i się hajtnęli.
O. Stary, przyniosłem ci e, to, co mnie prosiłeś. Stary... Stary ołówek. Na szczęście.
Jezu. To jest ten jeszcze obgryziony, kiedy byliśmy w Kanadzie.
Tak. Tak, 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 tak. To ten.
Dzięki ci bardzo.
Stresujesz się?
No teraz to już w ogóle. Jezu. Dziękuję ci naprawdę.
Księgowy Roman był tak przywiązany do swojej pracy, że nawet na ślubie musiał mieć swój ołówek, którym zapisywał rachunki.
Zanotuję wszystko, cokolwiek się wydarzy od dnia mojego ślubu i będę prowadził niesamowicie dobre tabelki, rubryki.
Wiem to. Widzę to w twoich oczach.
Wow, Patryk. Wow. Super, że wybrałem cię na mojego świadka.
Ja się cieszę, że ty w ogóle mnie wybrałeś do czegokolwiek. Bo... Nie, jakby nie mogłem...
Wszystko, wszystko w Kanadzie się zmieniło, tak? Ja przepraszam, że cię wcześniej jakby nie doceniałem w pracy, jak pracowaliśmy razem.
Nie przejmuj się.
Musiałem wszystko za ciebie robić, bo nie mogłem ci zaufać, żeby nawet...
Nie ufałeś mi? Ja myślałem, myślałem, że razem jakby robiliśmy, wiesz, pięćdziesiąt pięćdziesiąt wszystko, nie?
Ale wszystko się zmieniło. Wszystko się zmieniło, jak pojechaliśmy do Kanady.
To to się nie zmieniło wykona... Od jak dawna mnie okłamujesz?
Ah.
No, tygodnia?
To się w ogóle nie kalkuluje! A może się kalkuluje? Boże, jestem tak zły. Nie, wiesz co? Weź sobie ślub sam. Znaczy i tak z kimś weźmiesz, ale... Będziesz bez mojego tam wsparcia. Niech Tomek to zrobi.
Przepraszam. Nie. Przepraszam cię bardzo za, za to, że cię uraziłem.
Nie szkodzi. W sumie dupa jestem, bo to jest twój ślub, to dlaczego ja ci robię dramę z tego powodu?
Czasami, czasami wszystko się będzie jakoś układało.
I oni się hajtnęli.
Twoje scenki są podobne.
Kanada. Piękny kraj położony w Ameryce Północnej. Kiedyś francuska kolonia. Zostało z tego tyle, że Francuzi do tej pory mają tam dużo kontaktów i jest prowincja Quebec, która jest autonomiczna. Tam mówi się po francusku. Nie ma to wiele wspólnego ze scenką, która za chwilę się wydarzy. Zupełnie niezręczną ciszę, która panuje w tym momencie. Trochę nie przemyślałem tego, że wszedłem do scenki i postawiłem krzesło na środku, ale to nie jest problem. Możemy jeszcze porozmawiać o Kanadzie. Kanada, zatem miejsce, w którym Quebec jest prowincją autonomiczną.
Dobrze, to zagrajmy scenkę, w której się znamy. Jesteś e, dziewczyną na randce i w ogóle.
Tak?
No. Na, ze mną powiedzmy.
Dobra, ale...
Chcesz Jakuba?
Nie, nie, wiesz, nie! Stary, totalnie... Nie, poczekaj!
Ty, ja, ja przyniosę może napoje tutaj postawię, żeby nie było tak pusto na stoliku.
Dobrze. Y, nie, Jakub?
Czy jest syrop klonowy?
Jakub jest totalnie perfekt, tylko...
O, oczywiście, to jest Kanada, tutaj mamy praktycznie wszystko.
Bądźmy stereotypowi.
Po prostu obawiam się, że nie o to chodzi.
Przepraszam.
Y,
Nie no, ja się, ja się nie złamię, bo ja będę frajerem w tej scenie, jak zmienię tę pozycję.
ja też się nie mogę złamać, bo już tak siedzę, nie mogę się...
Tu jest stolik, w moim wyobrażeniu.
Dobra, ale, ale wjebałeś mnie w to, siedzę teraz w tą stronę, kto tak siedzi na randkach? Jaką ja jestem kobietą, jak nie wiem. Nie. Dobrze, dobrze.
Może ty jesteś na takim tym bujającym takim koniu nawet.
Dobra, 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 rodeo, nie? Okej, to jest... O, kowboju, wyrwałeś mnie, ale... Nie, nie.
Rok później się hajtnęli.
Teraz wy zróbcie jakąś normalną scenkę, nie? Nie, proszę bardzo.
Okej, okej. Pokaż mi. Pokaż nam.
Mmm. Amadeusie!
Tato! Znamy się piętnaście lat!
Od twoich urodzin!
Tak?
Tak.
W ogóle nie jest dziwnie na razie.
Ten las.
Dajesz, Jakub, jaki las? Wszyscy chcemy wiedzieć.
Ten las sam sadziłem.
O, cecha postaci. Uuu.
Ten las sam zasadziłem własnymi rękoma. Po to, żebyś ty się mógł w nim wychowywać.
Tak? Co mam, ja mam siedzieć w lesie całe życie?
Kto wie, może tutaj spotkasz miłość. Tak jak ja spotkałem twoją matkę.
Spotkałeś się w lesie?
Tak, nie w tym, w innym.
Co posadziłeś?
Chcę, żeby twoja przyszłość była świetlana. Żebyś osiągnął więcej niż ja, żebyś posadził więcej niż jeden las.
A może ja nie chcę?
Czemu?
Może ja chcę do miasta wyjechać i z krowami.
Nie, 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 nie!
Tak, nie, tak, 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 tak tego chcę.
Nie, nie zgadzam się.
No ale tato ma piętnaście lat. Mogę decydować o sobie.
Jeszcze nawet nie skończyłeś liceum.
Nie muszę.
Bo?
Bo już, ludzie już tego nie robią, robią programowanie. No i pewnie nie wiesz co to, bo ty tylko w lesie żyjesz.
Tak. Co to jest programowanie?
Mogę ci wyjaśnić kiedyś.
Czym ci pomoże w życiu?
Da mi pieniądze i mniejsze godziny pracy w tygodniu. Elastyczne. Pracę z domu, zdalnie. E...
Ja też sobie sam decyduję, kiedy pracuję. Widzisz? Teraz pracuję. Ty mi pomagasz.
A jak mi zabraknie?
Będę musiał pracować więcej. Nie! Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Nigdy mnie nie opuścisz. Zostaniesz ze mną tutaj na zawsze.
To jest niesprawiedliwe.
Jak ci zatem programowanie pomoże w tej pracy?
No tej nic, ale w innej, wiesz, bo te programowanie, one... Ty nie, nie zrozumiesz, bo to jest, wiesz, to jest połączone wszystko, no nie? I to tam są strumienie w powietrzu. Internet.
Też mamy tutaj strumień, sobie płynie obok lasu.
No to mam tylko złe wspomnienia z tym strumieniem i z tym lasem. Przez to życie wiejskie mam ranę tu, tu, tu i tu.
No i słuchajcie! Może podejmiemy ostatnią próbę zagrania jakiejś normalnej sceny. Jedną. Po co Marcinie? Chodź, gołąbku. Ja was tak lubię dokarmiać, bo wy jesteście jedynymi stworzonkami, które chcą przebywać ze starymi ludźmi takimi jak ja.
Rynek w Krakowie, choć przepełniony ludźmi, niekoniecznie służy poznawaniu ludziom.
Ty też jesteś piękny na swój sposób. Naprawdę. No dokładnie, masz bogate zainteresowania, ja od razu to wiedziałam. Tak, pracowałam w urzędzie pocztowym. szesnaście lat! szesnaście lat przepracowałam. Tak, tak. Do tej pory mam taki odruch, że... Ale porozmawiajmy o tobie. Nie. Gołąb pocztowy? To straszne. Jakbym ja była oznakowana, to bym w życiu nie wytrzymała. To jest okropne. I musisz być na czas. Was, was powinni lepiej traktować. Wy powinniście... Wam się ziarno należy. I ciepło. I żeby was się kto, ktoś o was się troszczył po prostu. Tak, dokładnie! Dokładnie! Wy też macie swoje prawa. Chciałabym ci pomóc jakoś, ale... Nie wiem dlaczego nikogo gołębie nie interesują. Tylko starych ludzi takich jak
Niechaj ten!
Twaróg!